Siema, w dzisiejszym odcinku opowiem wam historię Williama Aftona. Co takiego zrobił, że każdy w świecie Five Nights at Freddy's zna to imię. Ale przed tym możecie zostawić suba na kanale. Bez przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc zacznijmy od początku, czyli rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Wraz z Henrym otwierają swój biznes o nazwie Fredbear's Family Diner, w którym wystąpiły jego, jak i Henry'ego oryginalne projekty oraz twórczość Fredbear oraz Spring Bonnie, inaczej mówiąc Yellow Bear oraz Yellow Rabbit, które używały systemu sprężynowego. Ale wracając do Williama i Henry'ego, biznes działał jak szalony. Każdy chciał zobaczyć występy animatroników, bo było to coś nowego. Wszystko grało jak w zegarku. William i Henry, myśląc o lepszych kosztach, nawet chcieli zrobić autorski serial Fredbear's and Friends. Nie wiadomo, czy zadziałał tak jak chcieli, ale to nic. Wszystko było dobrze, aż do dwóch incydentów, w których syn Williama oraz córka Henry'ego zmarli. Pewnego wieczoru podczas imprezy Charlie nie została wpuszczona do restauracji.
Wpuśćcie mnie, kurwa!
Była ona wyśmiana przez dzieci w budynku. No i to był błąd. Tego wieczoru Charlie została zamordowana przez Williama Aftona. Ale ten śmietnik jakoś zatuszował to morderstwo i Fredbear's działało dalej. Ale była mowa o dwóch incydentach, więc jaki był drugi? Niestety drugi incydent był z winy syna Williama, Michaela.
Was that the bite of eighty-seven?
William i Henry, załamani po swoich stratach oraz przez opinię publiczną, zamknęli restaurację. I tak kończy się pierwszy etap życia Williama. Ale następny przychodzi szybko, bo w nowej restauracji tylko Williama. Circus Baby Pizza World, restauracja, w której nie było sprężynowych animatroników, które mordowały pracowników. Tylko animatroniki, którymi zadaniem było mordowanie dzieci. W które widzicie na ekranie, widać wszystkie misterne plany Williama.
Blueprintach.
Jeszcze przed otwarciem niestety doszło do tragicznego incydentu, czyli śmierć Elizabeth Afton. William po zaginięciu Elizabeth zamknął restaurację jeszcze przed otwarciem, a rzucił winę na wyciek gazu. No i wszystkie animatroniki wsadził do jednego miejsca pod restauracją i założył Circus Baby Entertainment and Rental. Więc przechodzimy do roku mniej więcej tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty.
William po straconym biznesie poddał się, ale Henry dalej brnął w ten biznes i założył Freddy Fazbear's Pizza, gdzie zrobił animatroniki z serialu Fredbear and Friends, czyli klasyczną czwórkę. William znowu z niewyjaśnionych przyczyn zabił piątkę dzieci Gabriela, Jeremiego, Suzy, Fritza oraz Cassidy, ale żeby nie znaleźli martwych ciał, schował je do animatroników. A więc mijały dni, a z kostiumów animatroników zaczęło źle pachnieć oraz przez to, że zaginęła piątka dzieci. Freddy's sprawdziła animatroniki i nie uwierzycie, co tam znaleźli. Martwe ciała w kostiumach animatroników. I jaki potwór mógłby to zrobić? Ale Freddy's, aby być dalej w interesie, postanowili pozbyć się ciał i zatuszować to, co się stało. Ale do czasu, bo William znowu wjechał się na pełnej k***wie do pizzerii i z***ał kolejną piątkę dzieci. Tylko tym razem, zamiast schować ją, zostawił je tak o sobie leżące. Ale tym razem policja znalazła ciała i Freddy's zostało zamknięte. Ale Henry nie poddał się i brnął w interes dalej oraz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym założył Freddy Fazbear's Pizza z zabawkowymi animatronikami, zainspirowany zabawkami, które kiedyś sprzedawał z Williamem. I tym razem Henry nie był skąpy. Zainwestował w kamery, które normalnie działają. Mijały dni, biznes działał, było dobrze, ale jak zawsze przychodzi pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy i pogromca dzieci, William Afton. Ten zaś zamordował piątkę dzieci w restauracji. Zamiast powtórzyć rozrywkę z ciałami, po prostu rozrzucił po całej restauracji, jakby to było nic. Ale tym razem widziano, że to William i Henry zamiast zadzwonić na policję, po prostu dał mu żyć dalej, pod jednym warunkiem. Nie ma się zbliżać do restauracji. No i klasycznie pizzeria zostaje zamknięta, ale jest jeszcze jedno przyjęcie urodzinowe. Jeremy Fitzgerald, zmieniony z nocnej na dzienną zmianę, miał pilnować, żeby nic się nie stało, ale niestety stało się. The Bite of eighty-seven, incydent, w którym Jeremy'emu został odgryziony płat czołowy przez Toychikę. Henry załamany zamkniętą kolejną restauracją postanowił kolejny raz założyć biznes, ale ze starymi animatronikami. Użył je, aby ograniczyć koszty. Cena budowy restauracji na nowo dość sporo kosztuje. Henry, skąpy cwaniak, użył stare animatroniki i trochę je ponaprawiał oraz użył starej restauracji do swojego nowego biznesu. Niestety animatroniki już są dawno opętane przez wcześniejsze morderstwa, ale do czasu, ponieważ William przez pięć dni pod rząd atakował i Animatroniki, prawdopodobnie aby zdobyć z nich remnant. Ale niestety William nie spodziewał się, co się stanie później. Dusze zaginionej piątki dzieci zaprowadziły go do safe roomu. Nie wiedząc, co zrobić, popełnił błąd, który kosztował jego życie. Założył złoty kostium królika, którym zamordował wszystkie dzieci, ale przez to, że budynek był biednie zrobiony przez ograniczone koszty, kostium został nawilżony, przez co springlocki były wrażliwe na puszczenie w każdej chwili. No i stało się. William został zamordowany w kostiumie, w którym sam masowo mordował. trzydzieści lat później William w stroju Springtrapa obudził się. Nie wiedząc, co zrobić, zauważył, że jest w jakimś nowym budynku. Jak to się stało? Co się stało? Czemu on nadal żyje? Jak chodzi o to, co się stało, czemu jest w nowym budynku? Jest to spowodowane Fondudem. Fondude, aby dodać nowe rzeczy do Fazbear's Fright, wszedł do Freddy'ego Fazbeara. <laughs> I w zamkniętym safe roomie znalazł Springtrapa. Musiałem to powiedzieć, to, to było idealne. Kontynuując, jest to super pomysł. Dać martwe ciało do swojego domu strachów. Michael podczas swojej misji odnalezienia swojego brata i ojca wreszcie go znalazł. Lecz William nie rozpoznał Michaela, więc próbował go zaatakować. Michael zdołał go odciągnąć od siebie przez sześć nocy pod rząd, ale finalnego dnia atrakcja wpada w płomień. Nie wiadomo dlaczego. Może to był plan Fonduda, może to zrobił Michael, a może mógł to zrobić Springtrap. Nie wiadomo. Springtrap po pożarze chodził na bokach budynków, aż dostał się do starej restauracji Fredbear's Family Diner. Tam w schowku z zapasowymi animatronikami i częściami znalazł nowy strój. Zdjął swój stary, a przez to, że jego ciało gniło trzydzieści lat w tym kostiumie, jakoś odpadła mu ręka i było widać kość. Nie pytajcie jak, bo nie wiem. W nowym kostiumie Fujasa dalej chodzi na bokach budynków i nagle dochodzi do nowej pizzerii Freddy Fazbear's Pizza Place i zostaje oddany na odzysk. Jest wpuszczony do budynku i próbuje znowu zaatakować Michaela, lecz nie zdążył przez wścibski plan Henry'ego. Tak, wracamy do Henry'ego. Jego planem był zapłon budynku z każdym w środku, aby ich dusze uwolnić. I udało mu się to. Dusze zostały wypuszczone i już ich nie ma. I tak właśnie kończy się historia Williama w grze, ale nie zapomnijmy, że wyszedł film FNAFa, w którym ponownie wystąpił Afton, więc bez przedłużania przechodzimy do części filmowej historii Williama Aftona. William Afton, a może powiem Steven Ragnall, czyli morderca, doradca zawodowy oraz ojciec jednej córki o imieniu Vanessa. William w filmie doradza Michaelowi, aby poszedł pracować w Freddy's. Jego planem było, aby animatroniki go zamordowały, jak i Stróżów nocnych. Zapytacie pewnie, niby czemu on miał taki plan? Już opowiadam. William jest mordercą, tak samo jak w grach. William zamordował klasyczną piątkę oraz brata Majka. Żeby nie wyszło na jaw, co zrobił, pomyślał, aby wysłać go do restauracji. Ale animatroniki nie zabiły go. A dlaczego? Więc jeśli twoje sługusy nie zrobią tego, o co ich poprosiłeś, musisz to zrobić sam. William zdesperowany w kostiumie złotego królika zaatakował Michaela, ale nie na długo, ponieważ Abby pokazała animatronikom, kim tak naprawdę jest złoty królik oraz ten szalony cupka K S zaatakował Williama, rozrywając jego strój. Springloki, jak i w grach puściły i zamordowały go w kostiumie, którym sam mordował. No i animatroniki zaprowadziły go do kuchni, gdzie wykrwawiał się aż do jego śmierci. I tak, widzowie, kończy się historia Williama Aftona. Jeśli ten filmik wam się spodobał, to możecie zasubskrybować ten kanał oraz dać lajka i komentarz i widzimy się w przyszłych odcinkach. I z racji tego, że minęło już troszkę od Sylwestra i zapomniało mi się powiedzieć szczęśliwego nowego roku, to szczęśliwego nowego roku i tak dalej. Widzimy się w przyszłych odcinkach. Na razie, cześć, siema, elo.